Cześć, Wojciech Krzyszczyk, gościu z Haczykowa. Dzisiaj na swoją szczupakowo-grudniową wyprawę zabrałem kołowrotek marki Penn Battle w rozmiarze 3000 czwartej generacji. Naprawdę świetna maszynka wyprodukowana przez firmę, która na produkcji kołowrotków, można powiedzieć, zjadła zęby. Pennów chyba nie trzeba specjalnie polecać. Jest to marka, która od lat robi te kołowrotki, robi je bardzo dobrze. A że wdraża kołowrotki przystosowane do słodkiej wody na bazie technologii takiej słonowodnej, no to tylko jest na plus, bo tamte warunki są zazwyczaj dużo gorsze. Kołowrotek jak na rozmiar 3000 wydaje się troszeczkę duży, ale tutaj waga 330 gramów, no jest taka w sam raz pod szczupakowe łowy. 5 łożysk plus jedno, hamulec włókna węglowego, no dlatego on jest taki precyzyjny. O, jest ryba. Coś tam szczeliło. Co mamy? Szczupaczek. Dobra, chodź tu podbieraka go weźmiemy. O, jest w podbieraku. No i kołowroteczek. Link podsyłam Wam w komentarzu, bo naprawdę uważam, że kołowrotek jest świetny. Patrzcie, jaki zębaty ładny szczelił. Bawię się, bawię się, a już zimno, śnieżyca się zbiera, a ja mam kawał drogi do domu. Dobra, piękną rybkę puszczamy do wody.